Dzisiaj wieczorem 26 listopada spod Babiej Góry takie mieliśmy wspaniałe covidoki. To Tatry Wysokie, a to już Tatry Zachodnie. A teraz na drugim planie Niżne Tatry. Bliżej Magurka z wieżą przekaźnikową. Teraz Wielki Chocz, a tam w głębi daleko na prawo od Wielkiego Chocza Wielka Fatra. Teraz Magura Orawska i na prawo piękna Mała Fatra z wielkim Rozsutcem w środku. I tu nas słoneczko już żegna, a na początku widzieliśmy już nad Gorcami księżyc. To właśnie zbliżenie Małej Fatry. W środku wielki Rozsutec. Więcej będzie później na zdjęciach, na filmikach, na panoramkach.